Więc dosłownie bardziej opłaca się nosić butelkę, mieć jeden slot zapełniony butelką niż jeden slot zapełniony tabletką.
No dobra, ale słuchaj, e, myślisz, że i takich tabletek potrzeba do uzdatnienia, do picia całego tego oceanu? Czy to jest tak jak z tym, była taka jakaś debata, że dlaczego księża po prostu nie poświęcą całej wody w Wiśle? I po prostu to było coś takiego, że musi być wystarczające stężenie świętej wody w wodzie. I jakby chyba tak samo działa mniej więcej.
Mówisz, że święta woda ma procenty świętości?
No dosłownie święta woda. I zaraz ci napisz, ile woda musi mieć.
Ile, ile święta woda ma procent?
Ile święta woda, ile święta woda musi mieć w sobie świętości.
Święta woda more like.
A, dwanaście wol. Nie, czekaj.
dwanaście volt.
<laughs> Żartuję.
No tak, no bo to tak bardziej jak wino, nie? Święta woda dwanaście volt.
Czego to jest kiedy? Właściwości stosowania tradycje? Skąd wziąć wodę święconą? No nie, ale jakby było coś takiego. Święta woda proporcje. Może tak. Albo może wejdę na Google.
Święta woda promile chyba.
I ile świę... woda święcona, może tak. Ja napisałem święta woda. Woda święcona musi mieć w sobie. Mam tak. Powszechnym zwyczajem, choć nie uznawanym oficjalnie jest to, że dopóki ilość wody dodanej do wody święconej nie stanowi połowy objętości wody święconej, całą wodę w pojemniku uważa się za wodę święconą, ale teraz idę na katolik kropka p l. Uuu, nie, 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 nie. Chłop z tamtego roku poświęcił w tym samym roku tą samą wodę. Tragedia, stary.
Czyli, czyli że miał podwójnie, miał podwójnie święconą wodę?
Idzie do piekła. Nie wiem, że coś zaprzeczył i teraz idzie do piekła. Teraz ma szatańską wodę. Nie no, nie wiem, no. Zapytam, czy dalej jest święcona.
<laughs>
<laughs>
Że, czyli, że, ale to jest święcona do kwadratu?
E, mm, nie wiem, słuchaj.
Czy myślisz, czy myślisz, że święcona woda jest naładowana jonami ujemnie i teraz jak jest święcona i święcona, to się robi dodatnia szatańska?
Ja nie wiem, czy aniony czy kationy, kurwa, nie wiem, co to jest.
I szatańska jest naładowana dodatnimi jonami. Czy nie, bo to są kationy, bo katolicy.
E. <laughs> Szatan to anion, ja pierdolę, <laughs> no nie. Uważam, że starą, roczną wodę wylać pod kwiatek, a przynieść nową. I to nie ze względów liturgicznych, ale mikrobiologicznych. Tak na wszelki wypadek. No nie.
Czyli, że co, że święta woda może się przeterminować?
<laughs> Magda za to odpisuje. Nie wiem, co to ma wspólnego z liturgią. Woda święcona, dopóki ma wygląd wody, jest zawsze poświęcona.
<laughs> Dobra, ej, ale gdybym, gdybym najpierw zabarwił wodę jakimś barwnikiem i dopiero później ją poświęcił.
I mean, nie, ty masz święconą kolorową wodę. Lol.
Okej. Ej, teoretycznie, teoretycznie, jakbym włożył taką kolorową wodę do, do koszyka ze święconką, to bym, będę miał święconą, święconą wodę, tylko taką kolorową?
To mi przypomniało o jeszcze jednej rzeczy, że jakiś chłop powiedział, bo wiesz, jak mają baptyści, że oni się nie chrzczą na samym początku życia, tylko jakby kiedy chcą, nie?
No.
No i oni wchodzą do takiego dużego basenu i się zanurzają w nim. Wiem z młodego Sheldona, ale mało. I jakby... <laughs> I jakby a, był jakiś chłop w internecie, który powiedział, że on weźmie taką czarną tam kulę do wanny, bombę do wanny.
A, tak, wiem, bath bomb, no tak.
Bath bomba, no. Jak weźmie tą bath bombę i <laughs> weźmie taką czarną bath bombę, jak się zanurzy, to wszystko zacznie się czarno robić wokół niego.
To jest, to jest szlachetna inicjatywa, to jest coś, co sam bym zrobił.
Jakby to jest absolutnie przeciwieństwo szlachetnej inicjatywy. Ale jest w sumie zabawne trochę. Ale szczerze, no wkurwiłabym się, jak ktoś mi zabarwi całą wodę na czarno.
<laughs> No, no, fair, no fair trochę, no.
No. To be honest.
Odrobincie. Można byłoby się ciutkę zirytować.
Ten cała woda do wylania i znowu musisz chrzcić, no jakby kurwa.
Nie no, filtrujesz tylko, filtrujesz tylko. Ej, a gdybyś na przykład...
A wybielaczem wleję, nie? I się wybieli.
Ej, a gdyby ten, gdyby, gdyby świętego Sprite'a poświęcić.
Byś pił Sprite'a po to, żeby potem go wysikać? Myślisz, że co? Że co, twój Bóg jest jakby wystarczająco taki, ta, tak mało nie myślisz? Tak mało nie myślisz, że potem chcesz go jeszcze wydalić? No nie.
Nie, ja po prostu bym, ja bym trzymał po prostu.
Nie. Lubisz, kurwa, przytrzymać takie questionable napoje, co? <laughs>
Jakie questionable napoje? Czy ty mówisz, że święcony Sprite jest questionable napojem?
Nie, ja mówię, że o tym drugim questionable napoju, który trzymałeś przez bardzo długi czas.
Czekaj, były dwa questionable napoje.
No to mówię o obu, apparently. <laughs>
Ja nawet nie wiem, czy go dalej mam.
Ja myślałam, że już go dawno wyjebałeś, ty nawet nie wiesz.
<laughs>
No ale ta woda święcona chyba po prostu, nie wiem, to jest jak chyba
Ej, ale imagine, a gdy woda świecona, że tam nie ma E, tylko jest woda świecona, że tak bierzesz latarkę i świecisz na wodę i tak po pięciu minutach robi się woda świecona.
dodam. Znaczy to mogę ci powiedzieć, że luminol jest wodą świeconą, tylko że to nie, nie latarką ją podświetlujesz.
Dobra, ale a gdyby, a, bo to sobie jest taka woda świecona, a gdyby, a jak, nie, bo woda świecona świecami musi być robiona.
Masz na myśli wrzątek.
Nie, woda świecona.
Drzewa. No i świecami możesz podgrzać wodę.
Nie, nie, nie no, świecami, świecami musisz wyświecić wodę.
A jedyne, co się świeci, to jest luminol, co mogę ci powiedzieć, albo nie wiem, może ewentualnie uran.
Uran też, też może promieniować światłem.